Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie, będzie to T F T. I oczywiście Hyper Roll, oczywiście, że tak. O, to też jest sobie spoko buff, jak na moje. To mi się mega podoba, no no no. I dzisiaj sobie zagramy builda pod Kindred. Otóż to, Kindred Carry. Dobra, dało Kindred. Ogólnie to nie wiem, może sobie sama sprawdzę, ale no możecie napisać sobie w komentarzu, może ktoś wie, albo w sumie podczas montażu pewnie to ogarnę już sama szybciej. Y, Czy Kindred serio kiedyś, y, czy Kindred była ogólnie jednostką, która miała trzy cechy, czy tylko dwie? Mi się wydaje, że miała tylko dwie. Miała tylko nitro i szybkostrzelny i po prostu Riot dodał chyba y, strzelec dopiero później, tak mi się wydaje, ale pewności nie mam, więc jakby no muszę sobie to później sprawdzić, bo coś mi się wydaje, że totalnie tak nie było. Że tylko miała te dwie cechy, mi się wydaje, że strzelec i... Znaczy strzelca nie miała, miała szybkostrzelny i, i, i... I to nitro, wiadomo, no nie. Może przedmioty Pandory? Nie. No cóż. O, to jest akurat spoko. Kindred, Kindred. O, Cyberboss Bastion, zarąbiście. To mi się podoba. Może jakaś Kindred? Może jakaś Kindred? Tego nie chcę. Może jakaś Kindred? Może jakaś Kindred? A może jakaś Kindred? Uuu. Uhuhu. Czy ja chcę zrobić w sumie tako już? W sumie chyba można. Myślę, że można zrobić coś takiego póki co. Nie mamy itemów na Kindred niestety, bo niestety. Ale mamy już tego robocika, więc w sumie nice. Oczywiście wszystkie itemy na tanka robimy na Shyvanę, bo czemu by nie? Shyvana według mnie tank jest dobra. Wiem, mówiłem kiedyś, że lepiej nią grać yy, pod, w sensie wiecie, dwa na przykład A P itemy i hydr, ten, ten właśnie tą determinację kolosa, ale według mnie pod tanka jednak yy, też ma sens, więc też wam to mogę pokazać, że tank Shyvana jest broken, po prostu, ok? I to tyle. O, Jinx. Uuu, Kindred i Jinx. Jinxia, nice. Ale dropi, kurczę blade, kurczę blade. <laughs> Ale drop. Mi się podoba. Mm, nice, nice, nice. O, mam już szesnaście tych do robocika. Fajnie, fajnie, fajnie.
Tutaj ktoś chyba wyszedł z tego, co widzę, bo nie zbiera tych kul i postacie mam. Takie, albo może nie wyszedł, nie wiem. Ciężko stwierdzić, może on gra poza jakieś luzę, więc no o, dostał to, to też jest w sumie mocne. Myślę, że to, że dostaje się te itemy, to też jest bardzo, bardzo dobre, szczerze powiedziawszy. Według mnie to też jest bardzo, bardzo dobre. Aha, Nidalka dostała dwa te same itemy. Śmiesznie, że tak w ogóle można. To daj losowe itemy po prostu, no nie? Ta. Tymczasowo ukończę ten przedmiot, no. No sobie spoko. Mm, co ja tutaj potrzebuję? No to w sumie potrzebuję to.
Jinx tak naprawdę znaczy Jinx. Duh!
Naszywane bardziej tutaj jest grane, grane innej temki chyba trochę. Na pewno to. Z tego to chyba to się też robi na nią. Na Shyvanę się jednak daje to podpalenie, okej. Okay. Na się na Shyvanę się to podpalenie gra. Więc w sumie mogę to wrzucić, ale dobra, poczekajmy, może dostanę coś lepszego w sumie. Chociaż nie wiem, chociaż przydałoby się Shyvana dwa w sumie. Aha, ja nie dostaję temu żadnych, cholipka. To bardzo źle w sumie. Aha, ja to chyba przegrywam. Bo mi nie daje itemów. No, to jest przegrana. Chociaż Kindred dostanie jakiś item. Ale to chyba nie wystarczy, szczerze powiedziawszy. Chociaż! Blisko będzie, ale no nie da rady, no nie da rady. Nie da rady. Mogłem sobie rzucić ten item na tą Shyvanę, ale dobra. Jinxia. Zarąbiście. Mamy to. Mhm. O, Nidalkę dropło. Zarąbiście. No i to ja rozumiem. Tutaj szybko, szybko zrobimy te, te gwiazdki i szybciej się będzie wbijało to, więc to jest idealne. <laughs> Widzowie, to jest idealne jak na moje. Kurde, myślę na tą Shyvanę. <laughs> Itemki by się przydały. No i na Kindred oczywiście, tak. A na Kindred mam tylko to, z czego mogę zrobić w sumie to, ale potrzebuję itemy. A Kindred bardziej tutaj kryt się da, gra.
To naprawdę zraniło.
O, starczy mi? Starczy mi. Zarąbiście. Kurde, dwie kropelki. Przydadzą się na pewno, ale kurde, wolałem teraz coś innego w sumie. E, to nie może, to nie jest takie złe, ale zobaczę. Pie... Nie. To to chcę w sumie, no.
Pięknie lśnisz.
O, wieżyczka zbufowana, okej. Przydałaby się ta Shyvana mocno. Dobra, no nic, to dam itemy na Shyvanę, bo nie mam co, co robić z itemami w sumie. Wiecie, nie mam w ogóle itemów, więc to jest złe. Jeszcze jednej Kindred mi brakuje. Aha, to Nidalkę mogę sprzedać, bo wylewelowała bez tego, dobra. Okej, okej, okej.
Co my tutaj mamy? Jakiś Twisted Fate widzę. Tutaj jakiś Shaco. Ciekawe. No ta Shyvana drugi poziom by się przydał bardzo na niej. No i itemki oczywiście na Kindred. Bo bez itemków na Kindred to to jest, szczerze powiedziawszy, gówniane. Nie, nie będę ukrywać, że nie. A, Rabadon jej dał. Dali, okej. No, ta Nidalka w sumie miała dwa te itemy. Wow. Full healing Nidali praktycznie. Wow. Wow. Nidalka pod heala tutaj. Ciekawe. O co to jest? Eee, podziel pieniądze, dawaj. Daj mi pieniądze, ja się nie dzielę w dupę.
Cisza przed bitwą.
Nie mam kogo dać w sumie. Hmm. Twisted Fate'a w razie czego? Bo on zbufuje Kindred, więc w razie czego tak zróbmy. O, jest, jest, jest tutaj.
Powinni uciekać.
Shyvana dwa. Nice, nice, nice. Dużo też tutaj już tych punktów mam na, na tego robocika, więc w sumie fajnie. Bardzo mi się to podoba. A, a jak zrobię tak, to o, Nidalka będzie zbufowana. Dobra, no to niech Nidalka będzie. A, a mogę zrobić tak, dobra, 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 dobra. Mogę zrobić tak, więc w sumie spoko. O, jest! Kindred, zarąbiście. Okej, biorę. Mamy Eliskę, zarąbiście. Mi się podoba. O, tutaj ktoś gra to samo co ja praktycznie, tylko że to on już ma... Tutaj jest Eliska, ale ja mam w sumie trzeci poziom Kindred, trzeci poziom Nidalki, więc w sumie mi to lepiej dropi póki co i mam więcej tych, tych punkcików na tym, więc w sumie powinnam to wygrać. No i dało tanki item na nią, więc w sumie to powinien być win. No i mam ten augment. Ten augment według mnie tutaj bardzo dużo robi w tej sytuacji, bo ja nie mam itemów póki co jeszcze aż tak. Więc ten augment jak na moje totalnie kieruje to. <laughs> No, przydałyby się itemki. O, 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 no z tego to wezmę to w sumie, kawomieczykk.
Wiem, co się kryje w cieniu.
Kurde, no Twisted Fate też by był tutaj spoko, ale wolę chyba zrobić póki co tak, po prostu. Zrobimy to w ten sposób. Yy, Twisted Fate do sprzedania. Co mogą go zostawić? A dobra, Eliskę dropła. To w sumie nie będzie aż tak źle, myślę. Uuu, sto sześć punktów tych, fajnie. To z każdym tym punktem bije więcej, no nie? Tak, to więcej bije. No to w sumie spoko. Wiem, później to się ulepszy takiego T-Rexa tak zwanego, więc no, to będzie broken, szczerze powiedziawszy. Taki T-Rexik, no. Całkiem przyjemne to będzie, no, wiadomo. Okej.
Zobaczą swój koniec.
Okej, okej, okej. Przydałyby mi się dwie rękawiczki, szczerze powiedziawszy. I to bardzo mocno, i to bardzo szybko te rękawiczki by się przydały.
Wiem, co się kryje w cieniu.
Eliska na drugi, błagam. Dziękuję.
Nie ma się czego obawiać.
Elis drugi poziom. Myślę, że to będzie całkiem spoko. A jak ja dam ten, to to zboostuje ten? O, boostuje. Aha, ona jest boost. Ona wtedy ma boosta, okej. Aha, bo to jest droższa jednostka, no tak. Okej, okej, spoko. Nie, nie będę grać dwóch Shyvan, bo to nie ma sensu, ale no. Po prostu nie mam kogo wstawić, dlatego tak zostawiłem, okej. O, Mordekaiser mi się nie przyda. Zróbmy tak. No cholera, dało drugą tą, po co mi to? Cholipka, cholipka. Totalnie mi jest to niepotrzebne. Chyba że na Jinx coś zmontuję, itemki jakieś, ale no. Co my to mamy? Twoi bohaterowie, którzy posiadają przedmiot, zyskują trzysta punktów zdrowia. Spoko. Dobra, zyskuje na magię. Za każdą jednostkę, która zaczyna walkę w dwóch pierwszych rzędach. Mm. Nie. Eee, w sumie. Dobra, to weźmy sobie po prostu. O, Zerin, nice. O, Zaja. Jarvan niepotrzebny. A, mam item, te, dobra, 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 zróbmy to w takim razie, zróbmy to na Kindred, dobra, dobra, dobra. Chociaż jeden item będzie miała Kindred, więc w sumie bardzo dobrze. Bardzo dobrze, w sumie bardzo dobrze. <laughs> Potrzebuję dwóch tych. O, Kindred tutaj kryt będzie grana, tak, tak. Kindred pod kryta, dlatego potrzebuję jeszcze dwóch y, tych, jak to się nazywa? No dwóch rękawic, tak. Można zrobić po prostu ostrze nieskończoności i z tego trzeba zrobić to, ostatni szept. Dawać, dawać, ile wlezie tych, tych punkcików. O, tak, tak, tak. O, dobrze, Eliska.
Wiem, co się kryje w cieniu.
No i na razie tyle. Ta Jinx jest pierwszy poziom dalej, o kurde, to, to trochę nieciekawie wygląda, ale ja wygrywam póki co, więc nie jest tak źle. <laughs> Przydałaby się Shyvana na trzeci poziom, szczerze powiedziawszy. I Shyvana z itemami jakimiś. I Kindred z, z jakimiś itemami. O kurde, to mamy Apeliosa jeden i Gravesa dwa. Ciekawe. Ale Apelios z ciekawymi itemkami, muszę przyznać, no. To na pewno trochę niepokojące, muszę przyznać. Dobra, wieżyczka coś tam też pozabijała, widzę. No raczej to wygrywamy, nie ma raczej takiego problemu. No i gitara, to ja rozumiem.
Musimy coś poświęcić.
Ta wieża ile to w ogóle zadało damage'u, jeny. Mocne, mocne. Przyznaję, mocne, no. Nie trąb mi za tym oknem, bo ja tu nagrywam odcinki. Człowieku, daj mi ponagrywać. Proszę mi tam nie trąbić <laughs> za oknem.
Aphelios. Mm, jak dam Apheliosa, to też nie.
Bracie.
Okej. O, jest.
Cisza przed bitwą.
Jest i ona. <laughs> Jeszcze jedna potrzebuję w sumie. O, mam T-Rexa już. T-Rexik, o tak. Potężny T-Rex. Więc no, zarąbiście. No jeny, przestańcie mi dawać te same itemy w kółko. Dajcie coś lepszego. Ludzie, dajcie coś lepszego. Błagam. O, idealnie. Idealnie, idealnie. M F-ki nie potrzebuję. Rolne. Zaja, dobra, fajnie. Uuu, Shyvana. Zostawimy. Zostawimy, zostawimy, wiadomo. No, przydałyby się jakieś itemy w sumie na Shyvanę, bo tylko jeden item ma. No. Albo weźmie z tego itemy, więc wyjdzie na to samo.
Nie ma śmierci bez życia!
W teorii. No i git, to mi się podoba. Um, chyba Furia Krakena. No, chyba Furia Krakena, szczerze powiedziawszy. Biorę to. To mogę sprzedać, więc nice. Nie. Nie, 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 nie. Jakąś Eliskę by mi coś jeszcze by, by przydało wcisnąć, szczerze. No i to damy tutaj. Myślę, że to będzie miało sens jakiś. Szczerze powiedziawszy, zobaczymy. Cholipka. Tanki jakieś obsz-, obszczane. Ale to chyba wygrywam. <laughs> Dawaj! Dobrze. Let's go, let's go. O, Zaja, idealnie. No i Apeliosik. No i dobra, o to chodziło. Mm, Zaja tutaj na drugi poziom. Uhuhu, mocne, mocne. Ja to w sumie wezmę, bo to w sumie może być Zaja trzy. W zasadzie, no.
To może być Xayah trzy, więc to może być w sumie mocne, no.
To naprawdę zraniło! Moje
To może być Xayah trzy, więc wezmę, wezmę jak najbardziej. Uuu.
Co się kryje w cieniu?
Tu też jeszcze może być Eliska trzy, mocne tutaj Xayah rzeczy, mocne. Hmm. No, no wezmę to. A gdyby tak, to też będą zbufowane, okej. Hmm. Ten kabumierz może sobie... Albo zostawię na razie. No nie wiem. Hm. Myślę, że tutaj chyba no powinno mieć itemy pod tanka, szczerze powiedziawszy, skoro ona ma trzeci poziom w sumie, no. No ale i tak to wygrywam, i tak.
Zobaczą swój koniec.
Mocne, mocne. Hmm. Kurde, no te itemy takie średnie, szczerze powiedziawszy. No da, to jest naj-, najlepsze, szczerze powiedziawszy, no dobra. Rolnijmy. Uuu, mamy to. Kurde, nie wiem co rolnąć, szczerze powiedziawszy, jeśli chodzi o itemy. To w sumie. Louis, spróbujmy to, może coś lepszego wypadnie. Okej, mamy na Shyvanę kolejny item. Niech będzie ten. Niech będzie ten. Wiem, że on jest jakiś pewnie turbo broken na Shyvana, ale no. W sumie nie, no on jest dobry raczej. W sumie no, itemy pod tanka, także no. Eliska trzeci poziom po, po tym starciu, także dobrze jest, dobrze jest. Nie wiem, czy mi wypadnie Xayah. Kiedyś grałam, szczerze powiedziawszy, Hyper Roll, ale raczej tego nie nagram, bo nie kojarzę. To miałam Xayah trzy i naprawdę to było takie broken. <laughs> Xayah trzy jest tak mocna jak na moje. O! Close, ale nie dał rady, chłopeczek. No przykro mi niestety. <laughs> Tylko raz przegrałem, jak widać. Hej. Mamy Eliskę. I kogo mi brakuje tutaj? Kogo mi brakuje jeszcze w tym teamie? A Viego nie mam, aha, X D. Viego się nawet nie rolnął przez ten cały czas. O, Zeri tutaj. Ciekawe. Tylko że ja Zeri w sumie... Tam sprzedam, bo ja Zeri nie zrobię na trzy. No. Dajcie mi ją jak najszybciej. Okej, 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 dobra, dajcie tam Zeri. Ja ją po prostu tamtą sprzedam i tyle. Hmm. Kurde, słabe te itemy.
No, słabe trochę te itemy. Chociaż dobra, to dam na Kindred, no co ja mam zrobić? No nie mam nic lepszego do zrobienia. Zróbmy tak, to sobie sprzedam. Tutaj y, to naszywane w sumie dajmy. I szukajmy czegoś lepszego po prostu. Może Urgot dwa. Urgot dwa, ale czy Urgot dwa mi jest aż tak potrzebny? W teorii nie, ale dobra, jak daję, to, to biorę, okej. Niechaj będzie Urgot dwa. Viego miał być tu grany, ale dobra, dał Urgota dwa, to niech będzie Urgot dwa, okej. Nie czepiam się, żeby nie było. Może mi jakieś itemki jeszcze dropnie Urgot w sumie, no. Więc to też może być mocne. Kurde, co on ma za... Co on tam ma za team, człowieku? My to przegrywamy chyba. No, bez kitu. No to przegrywam, co jest, ty? On jest taki mocny ten Aphelios z tym itemem? Co ty gadasz? Aurora dwa. Hmm. A raczej Aurora dwa to nie. O, Viego. Dam Viego, dam Viego, bo Viego w sumie będzie coś przechwytywał, okej? Cholipka. Zróbmy tak. O, dobra, Aphelios się dropnął. On, on ma z... zbyt mocny, zbyt mocnego tego, tego. On ma tą Ankę pieprzoną, co z Tibersem mi tu rzuca. I Kobuko, więc to jest takie serio mocne, no. Ajajajajaj. Dobra, ty padł jego ten, ty, wygraliśmy to, lol. O, jeszcze może nie jest najgorzej, szczerze powiedziawszy. Tym bardziej, że ja się w sumie cały czas wzmacniam.
Już się nie ukrywamy.
Bo on jest cały czas mocniejszy w sumie. No i ten Viego może kogoś przejąć i... Będzie w sumie git, jak na moje, no. Aha, wydupcyło internet chyba. Nie mogę rolnąć ani nic. Ej, co jest? Wyjebał mi internet? Ta, wyjebał internet. Zobaczymy, czy ja to wygram. Nie mam pojęcia, szczerze powiedziawszy, czy ja to wygram. Ale jak on sieka tym tym. Ale czy to starczy? Nie mam pojęcia, czy to starczy. Powinno w teorii starczyć chyba, ale w praktyce to jak on jest niezabity, no właśnie. Jak on jest niezabity, to ja to przegrywam. No jeszcze się Tibbers zrespił, no X D po prostu. Tibbers to teraz wygrał. Holi... Cholipka, Tibbers cholerny. Hmm, nie wiem, czy się nie przestawię w niego. Po prostu. No, w niego by się trzeba było jakoś przestawić sensownie.
Hmm, Zaja. O, Viego dwa. Dobra, Viego dwa zróbmy na razie. To może być w sumie nie najgorsze. Okej, okej, okej. Zobaczymy, czy to coś da. To przestawienie się lekkie. Aha. On też się przestawił, ale jak ten... Kurde, ten dinozaur go nie zabił, ten T-Rexik mój. Może Viego tam coś porobi. Dobra, padł. Padł Aphelios, to może teraz to wygram w sumie, no. I to jest win, dobra, padł mu Aphelios, to jest git. Ale to jeszcze nie jest win, że win. Kurde. Cholipka, cholipka, to jest ciężkie naprawdę. A Cho'Gatha mi dało. Hmm. Jest, tak jest. Dało znowu Viego i tego Renektona ten. O, Viego mi tutaj dropnął. Hmm. W sumie mogę dać na Zeri to, bo i tak w sumie. Nie wiem, co z tym łukiem zrobić. Ile to ma H P w ogóle? sześćset czterdzieści tego, jeny. Potężne. O, i się przestawił, jaka dziweczka. Się przestawił tym Apheliosem obrzyganym, bo nie spojrzałam. No i teraz przegrana przez to, że się przestawił. No, przestawił się, żeby, żeby tym T-Rexem go nie zmiotło. Cholera jasna. No, to to jest przegrana. Oj, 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 oj. Chociaż... A ten T-Rex zadzionie ogniem? Dobra, nie przegrana, lol. Dobra, to było na tyle. Dzięki za obejrzenie. Trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach na moim kanale. Trzymajcie się. Na razie, cześć. Piękne.